Cześć! Jesteśmy w kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Krakowie. Nazywam się Michał, a to jest program Minuta z S D M. W tym tygodniu minutę kręcimy z kościoła Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Krakowie. Idąc ulicą Grodzką w kierunku Wawelu, nie możecie go przeoczyć. Przed wejściem znajduje się dwanaście figur apostołów. To w tym kościele ślub brali rodzice patrona Światowych Dni Młodzieży świętego Jana Pawła drugiego, Emilia i Karol. Zobaczmy, co działo się w tym tygodniu. Na zakończenie nabożeństwa w Niedzielę Palmową na placu Świętego Piotra w Rzymie papież Franciszek zaprosił młodych przybyłych na nabożeństwo do Krakowa na Światowe Dni Młodzieży.
Il mio saluto speciale va ai giovani qui presenti e si estende a tutti i giovani del mondo. Spero che potrete venire numerosi a Cracovia, patria di San Giovanni Paolo secondo, iniziatore delle Giornate Mondiali della Gioventù.
Na placu Świętego Piotra w Rzymie obecni byli również wolontariusze Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Przekażą oni pobłogosławione przez papieża Franciszka gałązki oliwne, pochodzące z Jerozolimy, Asyżu i Monte Cassino, mieszkańcom miasta, władzom kościelnym i miejskim. Gałązki są zaproszeniem do pielęgnowania pokoju, braterstwa i miłosierdzia. Na Campus Misericordiae, czyli w miejscu, w którym odbędzie się finałowa msza posłania z udziałem papieża Franciszka, znajdzie się dzwon miłosierdzia, który zapraszać będzie do modlitwy i refleksji nad Bożym miłosierdziem. Za każdym razem, gdy zabije dzwon, pielgrzymi zostaną zaproszeni do modlitwy i refleksji na temat Bożego Miłosierdzia. Dzwon Miłosierdzia waży pół tony. Jest na nim wygrawerowane logo Światowych Dni Młodzieży w Krakowie, herb papieża Franciszka, papieża Jana Pawła drugiego oraz arcybiskupa krakowskiego kardynała Dziwisza. Kardynał Dziwisz pobłogosławi ręcznie odlany dzwon podczas ceremonii w niedzielę Bożego Miłosierdzia. To tyle na dziś. To była Minuta z S D M, cotygodniowy oficjalny program informacyjny. W przyszłym tygodniu, ze względu na przerwę świąteczną, my też będziemy mieli krótką przerwę. Następny odcinek Minuty pojawi się dwa tygodnie po Niedzieli Miłosierdzia. Ale wciąż, proszę, pamiętajcie o nas w modlitwie. Błogosławionych świąt.